Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać różnice w zabiegach pielęgnacyjnych na dwóch różnych odmianach. Tak składa się, że odmiany te y, mamy w jednej szklarni w okolicach Kalisza. Zapraszam, zobaczmy, jak to wygląda. Żeby zrozumieć różnice pomiędzy zabiegami w poszczególnych odmianach, musimy zobaczyć, jakie te rośliny są. Wielu z Was zna już odmianę Maluno. Ta odmiana charakteryzuje się bardzo dużą masą liściową. Ten liść jest okrywający, przykrywa grono. Roślina jest krępa. Natomiast obok mamy zupełnie inną odmianę. Jest to odmiana Maturbo z nieco bardziej otwartym pokrojem. Liść jest krótszy, bardziej ażurowy. Doskonałe wiązanie. A same rośliny różnią się nieco wysokością. Maluno jest krótsze, tak tutaj widać po prawej stronie, natomiast po lewej stronie jest Maturbo, które jest nieco wyższe. Przy tak różnych odmianach musimy pamiętać o tym, że y, musimy tu po prostu stosować in-, zupełnie inne zabiegi pielęgnacyjne. Pamiętacie, że w Maluno zalecanym zagęszczeniem było dwa i pół rośliny na metrze kwadratowym. Przy Maturbo ta historia jest nieco inna. Chciałbym Wam to pokazać. Przy Maturbo to zagęszczenie możemy poprowadzić nieco inaczej. Możemy je wystartować również z dwa i pół, ale równie dobrze dwa sześć, dwa siedem, a potem zagęścić je do trzy, trzy jeden, a nawet trzy i trzy dziesiąte. Pamiętacie, że przy odmianie Maluno zalecaliśmy mniejszą ilość liści, yy, średnio o dwie, dwa liście mniej aniżeli przy innych odmianach występujących na rynku. Tutaj przy odmianie Maturbo z racji na jej otwarty pokrój yy, i bardziej ażurowy liść jest to niepotrzebne. Jeżeli chodzi o Maturbo, tutaj zalecana ilość liści to czternaście szesnaście, czyli jak wiele innych odmian dostępnych na naszym rynku. Zobaczcie, wierzchołek odmiany Maturbo jest zupełnie inny. Mniejsza masa liściowa sprawia, że nie, nie wymagamy tutaj y, zabiegu usuwania listka z wierzchołka, tak jak to robiliśmy przy odmianie Maluno. O regulacji liści już wiemy, a co z owocami? Jeżeli chodzi o odmianę Maluno, zalecaliśmy y, pierwsze grona regulować do trzech owoców. Przy Maturbo, tak jak tutaj w tym przypadku, pierwsze grona możemy regulować do czterech, a kolejne regulować do czterech lub do pięciu, w zależności od tego, jakie, jaką wielkość owoców chcemy uzyskać. Jak widzicie, Maluno i Maturbo to zupełnie dwie różne odmiany, dlatego wymagają różnych zabiegów pielęgnacyjnych. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej informacji zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję, do zobaczenia.